Dobry.
To jest od trzeciej
Taka sytuacja, jak tutaj wchodziłaś, to mi się nie podobałaś, ale teraz widzę, że jesteś całkiem fajna. Wyjdziesz za mnie?
Niestety nie mogę, bo jestem zajęta.
Dlaczego? Kurde, a ty chociaż? Nie.
Nie, no ja też nie.
Ojciec, 6 lat temu na 10 minut miałeś wyjść i cię nie ma 6 lat w domu. Co teraz? Matka czeka z obiadem. No ty nie lepszy, z nim poszedłeś na chwilę tylko, 6 lat cię nie ma. O, pani ma dwa ciastka, ja nie mam. To ja jedno bym wziął. No jedno tylko! No jak to? Ja mam takie coś, bo pan kebab prowadzi. Takie dynamito bomby.
O, fajnie.
Pan nie wygląda na Araba, ale może się przydadzą.
O, kurwa.
Mogę mieć więcej. O, dzień dobry. Tu jest mięsny, prawda? Taka sytuacja, mi kot padł, się nie rusza. Czy jest jakaś szansa, że panie coś z tym zrobią?
To muszę odwieźć na Ukrainę, jak myślisz?
I wywalić na Ukrainie?
No.
To znaczy? Bo albo żeby się ruszał, albo ja bym sprzedał wtedy na jakieś kotleciki czy coś. A moja kuzynka Kasia się o ciebie pytała.
No weź, chuj mnie obchodzi.
Ona? Dlaczego? Mam tak powiedzieć jej? Tu jest wszystko po 1 złotych?
No.
Można się rozejrzeć i sobie wziąć, tak?
A to nie za złotówkę.
2 złote panu dam. Za te...
Za moje sznury?
No, to nie, za buta całego. Pan zdejmie.
Nie, na buty nie sprzedaję.
Dlaczego nie?
<laughs> Na buty moje.
No pan mówi po 2 złote. Wiesz, kim jestem?
Coś... Jakaś twarz znajoma.
No. No dobra, no to co?
To buty moje.
To kurtkę może wezmę. Dobra, Jarek, ty idź do domu, ja już za ciebie popracuję. Tylko weź tą resztę, wtedy już się nie martw, idź do domu, ja już tu ogarnę. Jak dzisiaj ruch? Damy radę? Pomału. Cebulkę popakuję, tylko musisz mi wszystko wytłumaczyć.
Twarz znajoma.
No właśnie.
Bartek?
Bartek. Dokładnie. Pamiętasz to lato 76? Jestem twoim synem. Dobra. Za tym samochodem. W walizce ma 16 milionów dolarów. Jedziemy.
Ja...
Nie, no, niech pan jedzie, nie zdążymy.
Ale
16 milionów dolarów.
nie zdążę.
Pamiętasz ten wieczór? Przy ognisku?
76?
76. No i właśnie, jestem.